Jesteś właścicielem lokalnego sklepu? Dołącz do Hop and Shop, aplikacji dla sklepów M-platform i ich klientów. Dzięki w niej w prosty i szybki sposób uruchomisz program lojalnościowy. Umożliwisz klientom sprawdzanie na bieżąco promocji M-Promo Plus. Wypromujesz swój sklep, a klienci będą mogli sprawdzić jego lokalizację i godziny. Uruchomisz usługę, która pozwoli klientom zamawiać zakupy w aplikacji z odbiorem własnym lub dostawą do domu. Będziesz mógł też tworzyć swoje własne promocje. Hop and Shop to jedna aplikacja, tak wiele korzyści. Pobierz i zyskaj więcej. Nowi klienci, konkurencyjność, wzrost sprzedaży, dodatkowa forma reklamy. Pobierz aplikację. Zaloguj się numerem telefonu podanym w M-platform. Sprawdź, jak widzą Cię Twoi klienci. Przejdź do ustawień swojego sklepu i sprawdź. Oznaczenie sklepu na mapie, informacje o sklepie, widoczność promocji M-Promo Plus. Aktywuj nowe usługi, program lojalnościowy, usługa zamów i odbierz, Twoje własne promocje. Gotowe! Dołącz do Hop and Shop, by zyskać realne korzyści dla siebie i swoich klientów.